Jadącą na Lednicę spotkali, to pytałem was, zadając pytanie, Lednica to. W zasadzie nie pytałem, tylko tak krótko chciałem usłyszeć, Lednica to, Lednica to. I doszliśmy do tego, że Lednica to wybór Jezusa, to spotkanie z Jezusem. To Jezus, który ma moc posłać nam od Ojca swego Ducha i napełnić nasze serca swoją mocą i swoją łaską. On otwierał serca ludzi świętych. Otwierał serce świętego Jana Pawła II i otwierał serce ojca Jana. Otwierał serce ojca świętego Jana Pawła II bardzo, bardzo szeroko. To ostatnie wołanie, które streszcza przecież, a my na Lednicy śpiewamy, szukałem was, teraz wy przyszliście do mnie. Pokazuje, że człowiek, który spotyka Chrystusa, będzie całe życie także spotykał innych, szukał innych na ich drogach. Wszędzie tam i wszędzie, gdzie tego spotkania potrzebują. Wśród wielu, wielu spotkań, pewnie z Janem Pawłem II, które wielu miało, mi utkwiło także jedno. To było spotkanie, kiedy był taki trudny czas konfliktu w Bośni i kiedy po modlitwie porannej u Ojca Świętego widzieliśmy człowieka, który podnosił się z klęczek, podnosił się z klęcznika, mając na sobie ciężar tych wszystkich trudnych doświadczeń, cierpień, umierania ludzi. On konkretnie spotykał Jezusa w drugim człowieku, zwłaszcza w tym człowieku cierpiącym, w tym człowieku, który tak bardzo potrzebował Chrystusa i potrzebuje zawsze w swoim życiu. Ojciec Jan Góra, który pewnie też w takich różnych sytuacjach spotykał Ojca Świętego Jana Pawła II, myślę, że od niego się uczył także tego, by cierpliwie drugiego człowieka szukać, tak jak czynił to Jan Paweł II. Ojciec Jan wychodził do drugiego z wielką miłością i starał się przede wszystkim w każdym i w każdej z nas zobaczyć tego, którego Chrystus potrzebuje. Często mówił, żebyśmy nie byli bezrobotni, że Jezus patrzy na nas jako na tych, których potrzebuje. Potrzebuje naszych umysłów, naszych serc, naszych rąk. Dlatego kiedy z nami się spotykał, Myślę, że zapalał nas wszystkich do tego, by otworzyć się na Chrystusa, a potem także w imię Chrystusa otwierać się na drugiego człowieka, by przyjąć dar i łaskę, by rzeczywiście uwierzyć w miłość, którą Jezus ma dla nas, przyjąć ten dar miłości, a potem także w tych spotkaniach z innymi tym darem miłości się dzielić. Myślę, że dla mnie ciągle pozostanie takim wielkim zadaniem to, co usłyszałem w tym ostatnim telefonie ojca Jana do mnie, kiedy mówił, że będzie rok miłosierdzia, czy jest rok miłosierdzia. Proszę cię, żeby ta brama ryba była bramą miłosierdzia. Oczywiście w sposób formalny tak było w zeszłym roku. To była brama miłosierdzia na nasze lednickie spotkania, na wszystkie lednickie spotkania. Ale myślę, że w ten sposób Jan pozostawił nam takie głębokie wezwanie czy zadanie, żebyśmy tutaj pod tą bramą, doświadczając Bożego miłosierdzia, starali się także iść i być miłosierni jak Ojciec wobec naszych sióstr i braci. Niech więc dzisiaj postać tych dwóch, świętego Jana Pawła II i ojca Jana. Ja w jednym z ostatnich wspomnień powiedziałem trochę z obawą, być może przesadnie, ale ufam, że nie jest to przesada, że tak jak mówiliśmy, iż święty Jan Paweł II stoi w domu Ojca i z tego okna nam błogosławi, to mam takie głębokie przeczucie, że u jego boku stoi też ojciec Jan. I on też wyciąga rękę w swoim geście pozdrowienia, powitania, błogosławieństwa dla każdej i każdego z nas. Niech to nasze dzisiejsze spotkanie zawsze pozwoli nam pamiętać o tym, którego spotykaliśmy na naszych drogach. Dzisiaj zresztą 3 czerwca. 3 czerwca to jest szczególna data spotkania tutaj przecież na tej ziemi, bo 3 czerwca 38 lat temu był tutaj święty Jan Paweł II. Pierwszy raz. I było to cudowne spotkanie tam na placu przed balkonem prymasowskim, z którego Jan Paweł II prowadził swój wspaniały pierwszy dialog z ludźmi młodymi. To było spotkanie, pod którego urokiem byliśmy wszyscy. Czuwaliśmy razem. Wreszcie Jan Paweł II mówił: idźcie już do domu, pociągi odjadą. Wołaliśmy, będą następne. Chcieliśmy przedłużyć radość tego spotkania, bo rzeczywiście czuliśmy, że jest między nami Chrystus. Jest ten, który nas jednoczy i łączy. Tak było 38 lat temu, 3 czerwca 1979 roku. I 20 lat temu, znów 3 czerwca 1997 roku, kiedy znów Jan Paweł II przybył do Gniezna, kiedy 20 lat temu właśnie tam mówił nam, że nie idziemy w przeszłość, idziemy w przyszłość, przyjmijcie Ducha Świętego. I wskazywał nam na świętego Wojciecha, którego warto spotkać na swojej drodze, rozpoznać moc jego męczeńskiej śmierci i w imię tego świętego także być dla drugich tymi, którzy niosą Chrystusa, tak jak on, jak ten męczennik, który niósł innym Chrystusa, który spotykał się z innymi w imię Chrystusa. A potem były te lata, które właśnie od roku 1997 tutaj jakby pałeczkę tych spotkań gnieźnieńskich przejął ojciec Jan Góra. To on od tego czasu, wierny temu testamentowi świętego Jana Pawła II, każdego roku nas tu gromadził, spotykaliśmy się razem, starał się pokazywać nam przede wszystkim, że to nasze spotkanie ma sens, bo Chrystus jest między nami. Jeżeli my tutaj spotykamy się w te czerwcowe dni, to dlatego, że wierzymy, iż Jezus jest pośród nas, jest z nami i że w Jego imię jesteśmy z Lednicy posyłani także, by spotykać naszych sióstr, nasze siostry i naszych braci na drogach naszego życia. To spotkanie z Chrystusem owocuje, moi drodzy, w życiu każdej i każdego z nas. 27 lat temu spotkanie z Chrystusem zaowocowało w życiu ojca Pawła, ojca Tomasza i ojca Wojciecha, ponieważ wczoraj mieli 27. rocznicę swoich święceń kapłańskich. To przecież szczególne spotkanie z Chrystusem w sakramencie. Chrystus wziął ich w swoje dłonie, powiedział: jesteś mój, i posłał ich. Dlatego dziękujmy dzisiaj, uradujmy się także ich spotkaniem z Chrystusem. Myślę, że możemy Jezusowi za to gromkimi oklaskami podziękować, za to właśnie spotkanie wszystkich, którzy przez sakrament święceń, przez sakrament małżeństwa, przez konsekrację zakonną konkretnie spotykają Chrystusa, by nieść Go innym. Niech więc ten wieczór będzie wieczorem spotkania z Jezusem, którego za chwilę będziemy po raz kolejny wybierać jako naszego Pana i Boga, jako tego, który jest naszą drogą, naszą prawdą i naszym życiem. I wracajcie tutaj, wracajcie na Lednicę, by spotykać Chrystusa i spotykać w drugim człowieku tego, który jest dla nas drogą, prawdą i życiem. A ci święci, święty Jan Paweł II i nasz duchowy przewodnik świętej pamięci ojciec Jan, niech ciągle pokazują nam drogę ku Chrystusowi.